Zaburzenia automatyzmu i przewodzenia. W układzie bodźcoprzewodzącym serca główną rolę w generowaniu rytmu zatokowego pełni węzeł zatokowo-przedsionkowy. Znajduje się on w ścianie prawego przedsionka, w pobliżu ujścia żyły głównej górnej. Jest źródłem impulsów elektrycznych inicjujących skurcz serca, a jego częstość automatyczna wynosi zazwyczaj od 60 do 100 na minutę. Za prawidłowe przewodzenie impulsu odpowiadają kolejno przedsionki, węzeł przedsionkowo-komorowy, pęczek Hisa oraz jego odnogi z włóknami Purkiniego. Każde zaburzenie w generowaniu lub przewodzeniu impulsu może skutkować arytmią, a w skrajnych przypadkach zatrzymaniem krążenia. Wszystkie komórki układu bodźcotwórczo-przewodzącego mają zdolność do automatyzmu. Fizjologicznie najczęściej to węzeł zatokowy nadaje rytm. W sytuacjach patologicznych funkcje rytmogennego źródła mogą przejmować inne struktury, mówimy wtedy o rytmach ektopowych. Zaburzenia automatyzmu dzielimy na bradyarytmię, tachyarytmię, rytmy zastępcze, rytmy idiowentrikularne. Rytm zastępczy to odpowiedź układu bodźcoprzewodzącego na ustanie aktywności dominującego rozrusznika. Najczęściej jest to rytm z węzła przedsionkowo-komorowego lub komór, gdy rytm zatokowy ulega zahamowaniu lub przewodzenie zostaje zablokowane. Zaburzenia przewodzenia klasyfikujemy jako bloki zatokowo-przedsionkowe, bloki przedsionkowo-komorowe, bloki śródkomorowe. Diagnostyka opiera się na zapisie elektrokardiograficznym, najlepiej 12-odprowadzeniowym, oraz ocenie częstości i regularności rytmu, szerokości zespołu QRS i obecności załamków P. W niektórych przypadkach niezbędne są dodatkowe metody diagnostyczne, takie jak Holter EKG, test wysiłkowy, badanie elektrofizjologiczne lub masaż zatoki szyjnej. Bradykardia zatokowa to zwolnienie rytmu zatokowego poniżej 60 uderzeń na minutę. Fizjologicznie może występować u sportowców lub podczas snu. Patologicznie może być skutkiem niedoczynności tarczycy, niedokrwienia serca lub działania leków, takich jak beta-blokery. W EKG obserwujemy obecność załamków P przed każdym zespołem QRS, ale z wydłużonym odstępem R, R. Zatrzymanie zatokowe oznacza nagłe ustanie aktywności węzła zatokowego. Może prowadzić do pauzy przedsionkowej i uruchomienia rytmu zastępczego. Na zapisie EKG widoczna jest przerwa w rytmie, bez załamków P i zespołów QRS. Zespół chorego węzła zatokowego obejmuje szereg zaburzeń czynności węzła zatokowego. Od bradykardii, przez zatrzymanie zatokowe, po bloki zatokowo-przedsionkowe. Często towarzyszy mu tachyarytmia, stąd określenie zespół tachybrady. Może powodować omdlenia, zawroty głowy oraz epizody niedokrwienia mózgu. Leczenie polega głównie na implantacji stymulatora serca.
Rytm z węzła przedsionkowo-komorowego pojawia się, gdy węzeł zatokowy nie działa prawidłowo. W EKG mogą być widoczne ujemne załamki P, zespół QRS jest wąski, a częstość rytmu zwykle wynosi od 40 do 60 uderzeń na minutę. Rytm idiowentrykularny to rytm komorowy, zwykle bardzo wolny, między 20 a 40 na minutę. Charakteryzuje się szerokimi zespołami QRS i brakiem widocznych załamków P. Może występować podczas zawału, po lekach antyarytmicznych lub jako rytm agonalny. Wśród bloków zatokowo-przedsionkowych wyróżniamy blok pierwszego stopnia, niewidoczny w EKG, jedynie wydłużenie przewodzenia. Blok drugiego stopnia typu Wenckebacha, progresywne skracanie odstępów R, R aż do wypadnięcia załamka P. Blok drugiego stopnia typu Mobitz, nagłe wypadnięcie załamka P bez wcześniejszych zmian. Blok trzeciego stopnia, całkowite zahamowanie przewodzenia. Bloki przedsionkowo-komorowe klasyfikujemy podobnie. Pierwszy stopień, wydłużenie odstępu PQ powyżej 200 milisekund. Drugi stopień typu Wenckebacha, stopniowe wydłużanie PQ aż do wypadnięcia QRS. Drugi stopień typu Mobitz, stały PQ z nagłym wypadnięciem zespołu QRS. Trzeci stopień, całkowity brak przewodzenia, przedsionki i komory pracują niezależnie. W blokach śródkomorowych najczęściej spotykamy blok prawej odnogi pęczka Hisa, zespół QRS powyżej 120 milisekund z obrazem RSR' w odprowadzeniu V1. Blok lewej odnogi, szerokie zespoły QRS, brak załamka Q w odprowadzeniach I, V5 i V6 oraz głęboki załamek S V1. Leczenie zależy od stopnia bloku oraz obecności objawów klinicznych. W przypadku bradykardii objawowej podaje się atropinę, a w cięższych przypadkach konieczna może być implantacja stymulatora. W blokach drugiego i trzeciego stopnia z objawami klinicznymi wskazana jest implantacja układu stymulującego. Warto zapamiętać. Zaburzenia rytmu mogą być jedyną manifestacją choroby serca. Przejściowe bloki mogą wynikać z zaburzeń elektrolitowych lub działania leków. Implantacja stymulatora poprawia komfort życia i zmniejsza ryzyko zgonu. To wszystko na temat zaburzeń automatyzmu i przewodzenia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dysfunkcja węzła zatokowego. Dysfunkcja węzła zatokowego, określana również jako zespół chorego węzła zatokowego, to grupa zaburzeń rytmu serca wynikających z upośledzenia automatyzmu węzła zatokowego. Może manifestować się bradykardią zatokową, zatrzymaniem zatokowym, brakiem odpowiedniej reakcji na wysiłek oraz brakiem przyspieszenia rytmu w odpowiedzi na stres. Występuje najczęściej u osób starszych, zwykle w wyniku włóknienia i zwyrodnienia węzła SA.
W patogenezie tego zespołu istotną rolę odgrywa uszkodzenie komórek rozrusznikowych, zaburzenie współdziałania autonomicznego układu nerwowego, niedokrwienie, procesy zapalne lub naciekowe, działanie niektórych leków, takich jak beta-blokery, digoksyna czy verapamil. Dysfunkcja może mieć przebieg przewlekły lub epizodyczny. Objawy kliniczne bywają niespecyficzne i często są przerywane okresami prawidłowej czynności węzła zatokowego. Najczęściej zgłaszane przez pacjentów objawy to osłabienie, zawroty głowy, omdlenia, kołatanie serca, ból w klatce piersiowej, nietolerancja wysiłku, a nawet epizody drgawek wskutek niedokrwienia mózgu. U wielu pacjentów występuje również zjawisko tzw. zespołu tachybrady. Polega ono na przemiennym występowaniu okresów szybkiej arytmii przedsionkowej, zwykle migotania lub trzepotania przedsionków, z okresami znacznego zwolnienia rytmu zatokowego lub jego zatrzymania. W diagnostyce podstawą jest zapis EKG, choć często jest on prawidłowy między epizodami objawowymi. Dlatego u pacjentów z podejrzeniem tej choroby niezbędne może być monitorowanie metodą Holtera przez 24 do 48 godzin lub nawet dłużej, a także zastosowanie wszczepialnych rejestratorów arytmii. Na EKG w okresie objawowym można stwierdzić znaczną bradykardię zatokową, nieregularność rytmu zatokowego, zatrzymanie zatokowe, brak przyspieszenia rytmu zatokowego w czasie wysiłku lub stymulacji farmakologicznej, bloki zatokowo-przedsionkowe, epizody asystolii, a także rytmy zastępcze z węzła przedsionkowo-komorowego lub z komór. U niektórych chorych stosuje się próbę atropinową lub test wysiłkowy, by ocenić rezerwę chronotropową, czyli zdolność do przyspieszenia rytmu w odpowiedzi na stymulację. W warunkach specjalistycznych można wykonać badanie elektrofizjologiczne, oceniające czas powrotu funkcji zatokowej po stymulacji przedsionków. Jeśli przekracza on 550 milisekund, świadczy to o patologii. Najważniejsze wskazania do implantacji stymulatora serca to objawowa bradykardia, asystolia, zatrzymanie zatokowe, zespół tachybrady i inne zaburzenia rytmu prowadzące do omdleń lub niewydolności serca. Nie zaleca się leczenia farmakologicznego w celu zwiększenia częstości rytmu u chorych z dysfunkcją węzła zatokowego, jest ono nieskuteczne i może pogłębiać objawy. W przypadku współistniejącej arytmii nadkomorowej, np. migotania przedsionków, konieczne jest indywidualne podejście do leczenia, często z implantacją układu stymulującego jeszcze przed zastosowaniem leków antyarytmicznych. Warto pamiętać. Dysfunkcja węzła zatokowego występuje głównie u osób starszych. Często towarzyszą jej inne choroby układu sercowo-naczyniowego. Objawy mogą być przerywane i niespecyficzne. Implantacja stymulatora jest metodą z wyboru przy objawowej bradykardii.
To wszystko na temat dysfunkcji węzła zatokowego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Bloki przedsionkowo-komorowe. Bloki przedsionkowo-komorowe to zaburzenia przewodzenia impulsu elektrycznego z przedsionków do komór. W zależności od stopnia bloku, przewodzenie może być tylko spowolnione, okresowo zablokowane lub całkowicie przerwane. Wyróżniamy trzy podstawowe stopnie bloku AV. Blok przedsionkowo-komorowy pierwszego stopnia to przedłużenie przewodzenia impulsu, bez jego przerwania. W zapisie EKG obserwujemy wydłużenie odstępu PQ powyżej 200 milisekund przy zachowanym przewodzeniu każdego impulsu do komór. Najczęściej nie daje objawów i nie wymaga leczenia. Blok drugiego stopnia oznacza, że nie wszystkie impulsy są przewodzone. Dzieli się go na dwa typy. Typ Wenckebacha, czyli Mobitz typ pierwszy, charakteryzuje się stopniowym wydłużaniem odstępu PQ aż do całkowitego wypadnięcia zespołu QRS. Typ Mobitz drugi, PQ jest stałe, a dochodzi do nagłego wypadnięcia zespołu QRS bez wcześniejszych zmian odstępu PQ. Typ drugi ma większy potencjał progresji do bloku trzeciego stopnia i zwykle wymaga wszczepienia stymulatora. Blok przedsionkowo-komorowy trzeciego stopnia to całkowite przerwanie przewodzenia między przedsionkami a komorami. Przedsionki i komory pobudzane są niezależnie, obecne są załamki P oraz zespoły QRS, ale bez związku czasowego między nimi. Może wystąpić rytm zastępczy o niskiej częstotliwości, zależnie od lokalizacji ogniska zastępczego. Przyczyny bloków AV mogą być fizjologiczne, jak u sportowców, ale też patologiczne, związane z chorobą niedokrwienną serca, kardiomiopatiami, zapaleniem mięśnia sercowego, zwyrodnieniem układu przewodzącego czy lekami. Do najczęstszych leków wywołujących bloki AV należą beta-blokery, digoksyna, verapamil i diltiazem. Objawy zależą od stopnia bloku. W bloku pierwszego stopnia pacjent jest zazwyczaj bezobjawowy. W blokach wyższego stopnia pojawiają się zawroty głowy, osłabienie, omdlenia, a w skrajnych przypadkach zatrzymanie krążenia. W EKG można dokładnie ocenić typ i stopień bloku. Holter EKG, test wysiłkowy oraz badanie elektrofizjologiczne mogą być pomocne w diagnostyce przy epizodycznych objawach. Leczenie zależy od rodzaju bloku i obecności objawów. W przypadkach bezobjawowych bloków pierwszego i typu Wenckebacha najczęściej nie stosuje się leczenia. Bloki Mobitz drugiego typu oraz bloki całkowite wymagają rozważenia wszczepienia stymulatora serca. W sytuacjach nagłych, np. w przypadku omdleń lub bradykardii zagrażającej życiu, stosuje się atropinę, izoprenalinę lub tymczasową elektrostymulację.
Warto zapamiętać. Blok AV pierwszego stopnia to tylko wydłużenie przewodzenia, bez utraty impulsów. Typ Wenckebacha, postępujące wydłużanie PQ aż do wypadnięcia QRS. Typ Mobitz drugi, nagłe wypadnięcie QRS, przy stałym PQ, bardziej niebezpieczny. Blok całkowity, brak przewodzenia, rytmy przedsionków i komór są niezależne. Najgroźniejsze są bloki wyższego stopnia z objawami, wymagają pilnej diagnostyki i często wszczepienia stymulatora. To wszystko w temacie bloków przedsionkowo-komorowych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku. Bloki śródkomorowe. Bloki śródkomorowe to zaburzenia przewodzenia impulsu elektrycznego w obrębie pęczka Hisa i jego odnóg. Skutkują opóźnioną i nieprawidłową aktywacją komór, co jest widoczne w zapisie EKG jako poszerzenie zespołu QRS. Nie zawsze są związane z objawami klinicznymi, ale mogą wskazywać na chorobę strukturalną serca. Wyróżnia się trzy główne typy bloków śródkomorowych. Blok prawej odnogi pęczka Hisa. Blok lewej odnogi pęczka Hisa. Blok niespecyficzny, czyli poszerzenie QRS bez klasycznego obrazu jednego z powyższych. Blok prawej odnogi charakteryzuje się zespołem QRS trwającym powyżej 120 milisekund. W odprowadzeniu V1 widoczny jest obraz RSR', a w odprowadzeniu V6 szeroki załamek S. Może być fizjologiczny, szczególnie u młodych osób, ale też towarzyszyć chorobom płuc i serca. Blok lewej odnogi pęczka Hisa to całkowite zablokowanie przewodzenia przez tę odnogę. Zespół QRS jest szeroki, często powyżej 140 milisekund, bez załamka Q w odprowadzeniach I, V5 i V6. W V1 obecny jest głęboki załamek S. Blok lewej odnogi najczęściej wiąże się z poważną patologią mięśnia sercowego, taką jak choroba niedokrwienna serca czy kardiomiopatia. Blok dwuwiązkowy oznacza jednoczesne występowanie bloku jednej odnogi pęczka Hisa oraz przedniego lub tylnego bloku śródściennego lewej odnogi. Blok trójwiązkowy to zaburzenie przewodzenia w trzech drogach, obydwu odnogach i dodatkowo w węźle przedsionkowo-komorowym lub jego bezpośrednim sąsiedztwie. Blok dwuwiązkowy może przebiegać bezobjawowo, ale trójwiązkowy często prowadzi do bloku całkowitego. Blok niespecyficzny śródkomorowy diagnozuje się, gdy QRS jest poszerzony, ale obraz nie spełnia kryteriów typowego bloku prawej lub lewej odnogi. Często wynika z rozległego uszkodzenia mięśnia sercowego lub obecności urządzeń wszczepialnych, jak stymulator. Objawy kliniczne bloków śródkomorowych zależą od choroby podstawowej i stopnia zaburzenia przewodzenia. Wiele z nich przebiega bezobjawowo i są wykrywane przypadkowo podczas EKG. W innych przypadkach mogą towarzyszyć im zawroty głowy, omdlenia, duszność lub kołatanie serca.
Rozpoznanie opiera się na elektrokardiogramie. W niektórych sytuacjach konieczne jest wykonanie badań dodatkowych, takich jak echokardiografia, rezonans serca czy badanie elektrofizjologiczne. Leczenie zależy od przyczyny bloku. W przypadku obecności objawów lub współistniejącej choroby serca może być konieczna implantacja stymulatora. W bloku lewej odnogi przy objawowej niewydolności serca i frakcji wyrzutowej lewej komory poniżej 35% rozważa się terapię resynchronizującą. Warto zapamiętać. Blok prawej odnogi może być wariantem normy. Blok lewej odnogi najczęściej świadczy o istotnej chorobie serca. Bloki wielowiązkowe zwiększają ryzyko całkowitego bloku AV. Bloki śródkomorowe mogą maskować inne zmiany w EKG, np. cechy zawału. Terapia resynchronizująca poprawia rokowanie w wybranej grupie pacjentów. To wszystko w temacie bloków śródkomorowych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.